Siema widzowie, z tej strony Szymek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, dzisiaj oczywiście kontynuacja serii Manchester United to Glory. Myślę, że sezonu nie dokończymy, bo chciałbym dla was to nagrać, ale mam mało czasu. No więc yy, ja nie przedłużam. No i no. Yy, dobra. Oj, ja tutaj nie spojrzałem, jak oni są wypoczęci. I wyszło, że tak średnio są wypoczęci. Nie tak, tylko Fernandes, no. Nie ma. Dobra, myślę, że zrobimy tak i tak wyjdziemy na następny mecz z Leeds. Dobra, wygrywamy cztery do dwóch, także zapomniałem planu przestawić. Dobra, trudno, zagrajcie tak. Pewnie teraz odpadniemy. A jednak nie. Wygrywamy na szczęście. No mamy dni do kolejnego meczu. Myślę, że będziemy się w stanie to regenerować. No nie będziemy. Teraz to już na pewno odpadniemy. Jednak nie. Ale dobra. Teraz nie ma co. Nie żałujemy, dajemy na fulla. Okej, myślę, że tutaj bym tylko De Jonga za Fernandesa wstawił. I oczywiście Martineza za Joro. Okej, już. Jeszcze jakieś oferty. Yy. Dobra. Czyli my i tak za bardzo nikogo nie kupimy. I chyba po prostu skipniemy to okienko. Jeszcze zobaczyć, czy wszyscy, co mieli być wypożyczeni, są wypożyczeni. Sesko jest, a Garnacho jest już, bo ja nie pamiętam też tak do końca. A czego?
Okej. No wygląda to nieźle. Dobra, lecimy do końca. Nie, nie, nie chce mi się na mecz z Liverpoolem. No myślę, że damy radę, bo jesteśmy tylko lekko podmęczeni. Remisujemy, czyli będzie mecz powtórzony jeszcze. Yy, ale... Co ja chciałem powiedzieć? Nie wiem. Yy, mecz z Newcastle. Remis. Yy, musimy się dostatecznie zregenerować. Chcę dawać skupienie też im, ale nie da rady kiedy. Dla mnie jednak ważniejsza jest ta kondycja niż to skupienie. O, tutaj chyba po prostu zrobię nie strategię zespołu. Idę tak, plan treningowy. Tak damy teraz. Żeby troszeczkę bardziej się skupili, ale żeby byli wypoczęci. Okej. Okay. Dobrze, teraz tak. Symulację i wygrywamy trzy zero po karnych. Tak, to, to było zero zero. Ale no dobrze, przechodzimy. Arsenal jak słabo też. Uff. Ale teraz raczej też pozostaniemy na tym planie treningowym, co był, bo on działa dobrze. Okej. Remisujemy. O, wolałbym jednak wygraną. Nie strategia zespołu. Boże, dlaczego ja to ciągle wchodzę? Ale wystawiłbym troszeczkę gorszy skład. W ogóle wystawił Chukwueze, ale Kvaratskhelia na S P O. Mbappé by zszedł i Lookman by wszedł. O. Tak bym to zagrał. Wygrywamy trzy jeden mimo wszystko, więc dobrze.
Okej. Okay. Teraz mecz z Interem. Oczywiście musimy wrzucić najlepszy skład, jaki możemy grać. Fernandes. Okej. Oczywiście Mbappé. W ogóle to jest ostatni tydzień tej kariery. Yy, bo, oczywi- bo za dziesięć dni wychodzi F C dwadzieścia pięć. Więc zakładam, że odcinków pojawi się tak z pięć sześć jeszcze, więc nawet może będzie nowa. Ale jeżeli nas szybciej zwolnią, to będę robić przerwę po prostu. Yy... Gramy. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj! Tak nie powinno wyglądać. Na szczęście do następnego spotkania z Interem mamy trochę długo. Okej, wygrywamy cztery trzy z West Hamem, gramy dalej. A, wygrywamy, bo to już był finał, no to super. Teraz tak, runda piąta. F A Cup z Arsenalem. Dobra, spoko. Wygrywamy mimo wszystko. To jest kontuzja, czy była czerwona? Kontuzja Mazraouiego. O, no chyba musi wskoczyć Hector Fort. No i mecz z Southampton. Tutaj możemy to i tak myślę, że wygramy to potężnie. Okej. Teraz mamy dwa ważne mecze pod rząd i ja bym mimo wszystko chciał zrobić to tak, żeby Simons sobie zagrał. Okej, musimy to wygrać. Gramy u siebie. A, jako że to jest lider, więc... Ok! Trzy dni, no to nie. Plan treningowy musi wlecieć najos- najostrzej. Ale u wszystkich to trzeba. Najostrzej na kondycję. Okej, tutaj żeby De Jong jeszcze zagrał. Cyk.
Teraz sprawdzamy, czy nikt nie ma złej formy. Trzeba się po prostu odegrać na tym Interze. Mazraoui ma tylko, a tak to jest ok, więc ok. Bam. No niestety odpadamy z Ligi Mistrzów. A w poprzednim odcinku mówiłem, że wygramy. To się trochę pomyliłem. Oj, nie wiem, czy nas zaraz nie zwolnią. Co by nie było fajne. Aha. A... Myślę, że to jest nasz ostatni sezon tutaj. Dobra, ale teraz nie mam co myśleć, po prostu zagrajmy. Grywamy trzy jeden. Dobra. Tutaj Osimhen średnio mi wygląda, dlatego robimy tak, że zagra Mba... Mbappe zagra na napadzie, Kvaratskhelia na prawym i Simons na lewym. Tak to zagramy. To jest mecz z Bournemouth wyjazdowy, także po prostu musimy tutaj podbić tą serię zwycięstw. Także mówiłem, że to jest nasz ostatni sezon? Bo chyba się nie pomyliłem. A szkoda, bo fajnie się tą karierę robi. No ale cóż. Myślę, że zresetujemy na następną karierę składy i zagramy jeszcze na starych. I wiem, kim zrobimy karierę już. Ale nie powiem. Dobra. Tutaj musimy wygrać na tym wyjeździe. Naprawdę. Nie! Nie, nie, nie!
To, że ligi nie wygramy, to jest już pewne. Ale chociaż to F A Cup, żebyśmy może jednak zachowali tą robotę, jednak fajnie się tą serię robi, naprawdę. Ja wychodzę. Ja po prostu wychodzę. My u siebie z Sheffield nie umiemy wygrać. Przecież oni mnie zaraz zwolnią. Wygrywamy trzy zero nagle. Z Aston Villa nagle umiemy grać. No jak Polska. F A Cup. Jak odpadniemy, równa się wywalenie z klubu. Oj, to chyba może być nasz ostatni mecz. Zobaczmy, czy może zagrać ten. No, Zimen tak średnio. Naprawdę. Proszę was. Zachowajmy tą robotę. To jeszcze nie jest przegrane. Okej. Okay. Ligi Mistrzów nie będzie w następnym sezonie w ogóle europejskich pucharów. To jest masakra. To jest masakra, naprawdę. To mogą być. Mieliśmy nie dokończyć sezonu, ale już dokończę, bo chcę się dowiedzieć, czy nas wywalą. O, nagle z Liverpoolem umiemy. Dobra. Szkoda. Okej, wygrywamy jeszcze z Brighton, ale... O, jesteśmy trzeci! Świetnie. Teraz musimy wygrać Premier League i F A Cup. E, no ale wygrywamy. Ale nie to kliknąłem. Jest. Się teraz na szybko. Jorzek. No nie no, Balde z kontuzją. A Mazraoui nawet jeszcze nie wrócił, nie? Ford to musi grać. Jezus Mario. O, Mazraoui znowu może grać. Dziękuję Bogu.
Dobra. Także mecz z Fulham. Wygrywamy cztery do zera. Potężna wygrana. Czekam, aż nam ta ocena wzrośnie, ale nic na razie nie chce się zrobić. Junior chce odejść. Mam go w dupie. Nie znajdzie lepszego klubu. Ligi to już i tak my nie wygramy. Ale europejskie puchary chociaż będą. No cóż. Możemy się już chyba pożegnać z robotą, nie? Yy, mówię to tak, jakbym się z tego cieszył. Ale uwierzcie mi, tak nie jest. Dobra, niech będzie Mark Gill. Błagam was, wygrajmy jeszcze tylko ten mecz i będzie pięknie. To już chyba się żegnamy z Manchesterem. Z czerwoną częścią. To nas jeszcze zachowają. O. Chyba się uda. Jest! Mamy to! Mamy to! Chyba nas nie wywalą. Jeszcze przesymuluję kilka dni, żeby zobaczyć. Jak nie, no to fajnie. A jak tak, no to yy, szkoda. Może by się nie okazało, że zacznę nagrywać następny odcinek i od razu nas zwolni. To co będę, co będę miał go wstawić, czy powiedzieć, że mnie zwolni? No właśnie. No wiedziałem, że to się pewnie stanie. Ja już byłem na to gotowy. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Kończymy niestety tą piękną przygodę z Manchester United. No szkoda mi, bo chciałem ją pociągnąć jednak do tej dwudziestki piątki. Jakby dwudziestka piątka wyszła, to ja nie, nie, nie wiadomo, jak dobrze by mi się prowadziło ten klub. Nie kontynuowałbym tego, bo już nowsza edycja, no to z tej będzie mniejsze zainteresowanie, ale no to jest mi trochę przykro. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, no i pa pa.